Jasne Błonie zamieniły się dzisiaj w lekkoatletyczną arenę sportową. Wydarzenie Lisek i Przyjaciele jest swoistym sportowym rozpoczęciem roku szkolnego i czego jak czego, ale emocji dzisiaj na Jasnych Błoniach na pewno nie brakowało.
Ja myślę, że ktoś, kto widział tę konkurencję skok o tyczce, to zadał sobie pytanie, a może bym spróbował, czy to jest takie trudne, jak się wydaje, a na początku to, to jest czysta zabawa. Warto spróbować, warto przyjść na jedno, drugie zajęcia.
Tutaj so, jest robienie warkoczyków, malowanie buziek, są stoiska z balonami.
To jest w ogóle event wymyślony przez Piotra właśnie po to, żeby pomagać tym następnym jego pokoleniom i dobrze, bo tylko w ten sposób możemy szukać następców, choćby na takich, którzy pojadą na Igrzyska Olimpijskie.
Ten pomysł stworzyliśmy kilka lat temu wspólnie. No i to jest czwarta edycja. Pierwsza była na Wyspie Grodzkiej, później przenieśliśmy się na Jasne Błonia. Kia dzisiaj bardzo mocno przygotowała się do sprzedaży samochodów elektrycznych. To mamy dzisiaj E V dziewięć, mamy dzisiaj E V sześć, także można zobaczyć te samochody, ale też i hybrydową Kia Sportage, także można się przejechać, można przetestować, można wsiąść, można obejrzeć.
Jak Ci się podoba podczas dzisiejszego wydarzenia?
Jest bardzo fajnie. Podoba mi się bardzo.
To ja bardzo lubię skakać w Szczecinie. E, Jest to moje miasto, jest moja rodzina. No mam nadzieję, że uda się blisko tej życiówki dzisiaj zakręcić. Czuję, że może coś się wydarzy.
Cieszę się, że, że tylu młodych adeptów, najlepsze panie, najlepsi panowie w konkurencji skok o tyczce skakali i, i, i myślę, że dobrze się przede wszystkim bawiliśmy.
Zadaniem wydarzenia Lisek i Przyjaciele jest promocja lekkoatletyki i namawianie Was, drodzy widzowie, do tego, żeby aktywnie spędzać czas. Jestem przekonany, że akurat to wydarzenie wiele osób do tego namówiło. Kto wie, może właśnie tutaj dzisiaj na Jasnych Błoniach narodziły się nowe, młode, sportowe talenty.